Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie zajmiemy się tematem kodu błędu P zero trzy czterdzieści pięć, a dokładniej mówiąc, czujnik wałka rozrządu A linia dwa awaria obwodu. Ten kod błędu może być frustrujący dla wielu kierowców, ponieważ może prowadzić do różnych objawów, takich jak trudności z uruchomieniem silnika, nierówna praca silnika, spadek mocy, zapalenie się kontrolki check engine. W tym filmie wyjaśnię, co oznacza kod błędu P zero trzy czterdzieści pięć. Jakie są jego możliwe przyczyny i jak można go naprawić. Pokażę również, jak zdiagnozować problem za pomocą narzędzi diagnostycznych i jak wymienić uszkodzony czujnik wałka rozrządu. Jeśli masz problemy z kodem błędu P zero trzy czterdzieści pięć, to ten film jest dla Ciebie. Kod błędu P zero trzy czterdzieści pięć oznacza awarię obwodu czujnika wałka rozrządu A na linii dwa. Ten czujnik odpowiada za monitorowanie położenia wałka rozrządu, co jest niezbędne do prawidłowego sterowania zapłonem i wtryskiem paliwa. Awaria czujnika może prowadzić do problemów z uruchomieniem silnika, nierówną pracą, spadkiem mocy i zwiększonym zużyciem paliwa. Uszkodzony czujnik wałka rozrządu. Uszkodzone okablowanie lub złącza. Uszkodzony moduł sterujący silnika, E C M. Aby zdiagnozować przyczynę usterki, należy sprawdź wzrokowo okablowanie i złącza czujnika wałka rozrządu pod kątem uszkodzeń. Zmierz napięcie i rezystancję czujnika wałka rozrządu. Sprawdź sygnał czujnika wałka rozrządu za pomocą oscyloskopu. Sprawdź moduł sterujący silnika, E C M, pod kątem kodów błędów. Jeśli czujnik wałka rozrządu jest uszkodzony, należy go wymienić. Jeśli okablowanie lub złącza są uszkodzone, należy je naprawić lub wymienić. Jeśli moduł sterujący silnika, E C M, jest uszkodzony, należy go naprawić lub wymienić. Przed rozpoczęciem naprawy upewnij się, że masz odpowiednie narzędzia i wiedzę. Używaj tylko oryginalnych części zamiennych. Po naprawie usterki skasuj kody błędów z pamięci modułu sterującego silnika, E C M. Przeprowadź jazdę próbną, aby upewnić się, że usterka została naprawiona. Kod błędu P zero trzy czterdzieści pięć może być również spowodowany przez inne usterki, takie jak uszkodzony wałek rozrządu lub uszkodzony łańcuch rozrządu. Jeśli nie jesteś pewien, jak naprawić usterkę, skonsultuj się z mechanikiem.
Wtyczki Auto dwadzieścia cztery to narzędzie diagnostyczne, które może pomóc w zdiagnozowaniu i naprawie kodów błędów, takich jak P zero trzy czterdzieści pięć. Wtyczki Auto dwadzieścia cztery są dostępne w różnych wersjach, w zależności od potrzeb użytkownika. Kod błędu P zero trzy czterdzieści pięć oznacza awarię obwodu czujnika wałka rozrządu A na linii dwa. Usterka ta może prowadzić do problemów z uruchomieniem silnika, nierówną pracą, spadkiem mocy i zwiększonym zużyciem paliwa. Aby zdiagnozować przyczynę usterki, należy sprawdzić okablowanie, złącza, czujnik wałka rozrządu i moduł sterujący silnika E C M. Jeśli czujnik wałka rozrządu jest uszkodzony, należy go wymienić. Jeśli okablowanie lub złącza są uszkodzone, należy je naprawić lub wymienić. Jeśli moduł sterujący silnika, E C M, jest uszkodzony, należy go naprawić lub wymienić. Jakie są możliwe przyczyny kodu P zero trzy czterdzieści pięć? Jakie są typowe objawy kodu P zero trzy czterdzieści pięć? Jak zdiagnozować kod P zero trzy czterdzieści pięć? Jak naprawić kod błędu P zero trzy czterdzieści pięć? Inne uwagi dotyczące kodu P zero trzy czterdzieści pięć. Kod błędu P zero trzy czterdzieści pięć oznacza problem z obwodem czujnika wałka rozrządu A linia dwa. Może to być spowodowane kilkoma czynnikami, w tym uszkodzony czujnik wałka rozrządu. Czujnik wałka rozrządu jest odpowiedzialny za monitorowanie położenia wałka rozrządu i wysyłanie sygnału do modułu sterującego silnika E C M. Jeśli czujnik jest uszkodzony, może wysyłać nieprawidłowy sygnał do E C M, co spowoduje wyświetlenie kodu błędu P zero trzy czterdzieści pięć. Uszkodzone okablowanie lub złącza. Okablowanie i złącza czujnika wałka rozrządu mogą ulec uszkodzeniu z powodu zużycia, ciepła lub korozji. Uszkodzone okablowanie lub złącza mogą powodować przerwy w obwodzie, co uniemożliwi prawidłowe działanie czujnika. Uszkodzony moduł sterujący silnika, E C M, w rzadkich przypadkach kod błędu P zero trzy czterdzieści pięć może być spowodowany uszkodzonym E C M. E C M jest odpowiedzialny za przetwarzanie sygnałów z czujnika wałka rozrządu i sterowanie pracą silnika. Jeśli E C M jest uszkodzony, może nieprawidłowo interpretować sygnał z czujnika, co spowoduje wyświetlenie kodu błędu P zero trzy czterdzieści pięć. Typowe objawy kodu błędu P zero trzy czterdzieści pięć obejmują zapalenie się kontrolki Check Engine. Kontrolka Check Engine zapali się, gdy E C M wykryje problem z obwodem czujnika wałka rozrządu. Problemy z uruchomieniem silnika. Uszkodzony czujnik wałka rozrządu może utrudnić lub uniemożliwić uruchomienie silnika.
Nierówna praca silnika. Silnik może pracować nierówno lub szarpać, jeśli czujnik wałka rozrządu wysyła nieprawidłowy sygnał do E C M. Spadek mocy silnika. Uszkodzony czujnik wałka rozrządu może spowodować spadek mocy silnika. Zwiększone zużycie paliwa. Uszkodzony czujnik wałka rozrządu może prowadzić do zwiększonego zużycia paliwa. Aby zdiagnozować kod błędu P zero trzy czterdzieści pięć, należy odczytać kody błędów. Pierwszym krokiem jest odczytanie kodów błędów za pomocą skanera O B D dwa. Kod błędu P zero trzy czterdzieści pięć wskaże problem z obwodem czujnika wałka rozrządu A linia dwa. Sprawdzić okablowanie i złącza. Należy sprawdzić okablowanie i złącza czujnika wałka rozrządu pod kątem uszkodzeń, takich jak przetarcia, pęknięcia lub korozja. Jeśli okablowanie lub złącza są uszkodzone, należy je naprawić lub wymienić. Sprawdzić czujnik wałka rozrządu. Należy sprawdzić czujnik wałka rozrządu pod kątem uszkodzeń. Można to zrobić za pomocą multimetru lub oscyloskopu. Jeśli czujnik jest uszkodzony, należy go wymienić. Sprawdzić moduł sterujący silnika, E C M. W rzadkich przypadkach kod błędu P zero trzy czterdzieści pięć może być spowodowany uszkodzonym E C M. Należy sprawdzić E C M pod kątem uszkodzeń lub wadliwego działania. Naprawa kodu błędu P zero trzy czterdzieści pięć zależy od przyczyny problemu. Jeśli problem jest spowodowany uszkodzonym czujnikiem wałka rozrządu, należy wymienić czujnik. Jeśli problem jest spowodowany uszkodzonym O K lub złączami, należy je naprawić lub wymienić. Jeśli problem jest spowodowany uszkodzonym E C M, należy wymienić E C M. Kod błędu P zero trzy czterdzieści pięć może być również spowodowany przez inne problemy, takie jak nieszczelny układ dolotowy powietrza lub uszkodzony zawór E G R. Jeśli masz problemy z kodem błędu P zero trzy czterdzieści pięć, zaleca się skonsultowanie się z mechanikiem w celu prawidłowej diagnozy i naprawy problemu.